Wiedziałem, że coś jest nie tak w chwili, gdy zobaczyłem ten uśmieszek na jej twarzy. Nie jej zwykły uśmiech, nie ten, w którym się zakochałem. Ten był wyrachowany, jakby wiedziała coś, czego ja nie wiedziałem. Tego wieczoru po kolacji zostawiła telefon na blacie, ekranem do góry, odblokowany. Spojrzałem, może z przyzwyczajenia, może instynktownie. Jedna wiadomość przykuła mój wzrok. Nawet nie drgnął. L U L. Może jutro pójdziemy dalej. Od jej przyjaciółki Dany. Nie drgnąłem. Były rozczarowane. Moja żona Emma i jej niedawno rozwiedzione przyjaciółki wymyśliły sobie mały test. Ich słowami, fałszywy dowcip z romansem, żeby sprawdzić, czy wciąż mi zależy, żeby wzbudzić zazdrość, żeby znów mnie zmusić do gonienia za nią. Myślały, że miłość potrzebuje teatru, że małżeństwo to scena, a one są reżyserkami szepczącymi jej kwestie do ucha. Tego nie rozumiały. Ja nie występuję, ja obserwuję, pamiętam i kiedy nadejdzie czas, działam. Byliśmy małżeństwem od siedmiu lat, cicho silnym. Bez fajerwerków, bez dramatów, tylko lojalność, stabilność, zaufanie. Przynajmniej tak myślałem. Stałem przy niej w najgorszych chwilach. Kiedy zmarł jej ojciec, załatwiłem wszystko, od pogrzebu po finanse. Kiedy straciła pracę, dźwigałem nas przez osiemnaście miesięcy bez słowa skargi. Kiedy mąż Dany zdradził, Emma płakała mocniej niż sama żona. Potem zbliżyły się do siebie, a ja coraz bardziej schodziłem w cień. Mówiła, że jestem zbyt stateczny, że może nie czuję głęboko, bo nie krzyczę, nie trzaskam drzwiami, nie tłukę talerzy, ale ja wszystko czuję. Po prostu tego nie pokazuję. Pomyliły moją ciszę z obojętnością, więc wystawiły hałas. Zaczęło się drobno. Zaczęła odbierać więcej nocnych telefonów, blokować telefon, chichotać przy es em esach. Potem mówiła, że to tylko Daną głupieje. Pewnej nocy przypadkowo zostawiła na bluzce zapach męskich perfum. Innym razem twierdziła, że podwiózł ją współpracownik, a jednak nie było śladu po żadnej taksówce czy Uberze. To nie było subtelne. To nie było mądrze. To był teatr. A ja byłem widzem. Tego się nie spodziewały. Ja nie reaguję emocjonalnie. Reaguję strategicznie. Najpierw kupiłem telefon na kartę, zainstalowałem oprogramowanie monitorujące. Prawnie szare, moralnie czyste w mojej ocenie. Każda wiadomość, każdy usunięty wątek, każda notatka głosowa przesyłana do mnie. Miały całą grupową rozmowę. Emma, Daną i dwie inne, wszystkie rozwiedzione, wszystkie zgorzkniałe, wszystkie samozwańcze królowe odzyskujące swoją moc. Nazwały to operacją Obudź go.
Cel: popchnąć mnie do walki o nią znowu, wzbudzić zazdrość, przestraszyć mnie, bym zwracał uwagę. Chciały ognia, dostały lód. Uśmiechałem się, zabierałem ją na kolację, dawałem kwiaty, pozwalałem jej myśleć, że przedstawienie działa. Tymczasem spotykałem się z prawnikiem, nie byle jakim, specjalistą od rozwodu z wysokimi aktywami i dowodami cyfrowymi. Nasze finanse były splątane, ale ja je cicho rozplątałem. Przeniosłem inwestycje na oddzielne konta, połowę płynnej gotówki do trustu na imię mojej siostry. Spłaciłem i zamknąłem wspólne karty kredytowe. Zostawiłem jej otwartą, żeby następna część zabolała. Po trzech tygodniach popchnęły fałszywy romans dalej. Emma znowu przypadkowo zostawiła telefon otwarty. Były już zdjęcia, rozmyte, odległe ujęcia jej z jakimś mężczyzną, pewnie zaaranżowane. Może wynajęty. Podpis brzmiał: kupił mi kawę i powiedział, że jestem promienna. Nie słyszałam tego od lat. Chciały, żebym pękł. Nie pękłem. Powiedziałem, rzeczywiście wyglądasz promiennie. Cieszę się, że ktoś inny też to widzi. Za to nie było w scenariuszu. Następnego dnia złożyłem papiery rozwodowe. Wybrałem idealny moment. Jej urodziny. Zabrałem ją na kolację, na dach miejsca, które uwielbiała. Promieniała. Prawdopodobnie myślała, że dowcip się udał. Myślała, że znowu jestem pod jej urokiem. W połowie deseru podałem jej kopertę. Zaśmiała się. Co to? List miłosny. Uśmiechnąłem się w pewien sposób. Otworzyła. Cisza. Jej ręce drżały, gdy czytała słowo rozwód wydrukowane na górze. Wydruki wiadomości z grupy były dołączone. Jej podpis pod dowcipem, jej mała gra udokumentowana, prawnie zszyta z końcem nas. Jej oczy podniosły się gwałtownie, szukając na mojej twarzy pęknięcia. Ja, ja, nie chciałam tego. Chciałaś mną manipulować, powiedziałem spokojnie. Pozwoliłaś, żeby one zamieniły nasze małżeństwo w przedstawienie, a teraz kurtyna opadła. Błagała o kontekst, próbowała wyjaśnić. To był pomysł Dany. One mówiły, że to sprawi, że znów będziesz o mnie walczył, że cię obudzi. Spojrzałem na nią, naprawdę spojrzałem i zobaczyłem to. Żal, tak, ale głębiej niż to. Uświadomienie sobie, że postawiła wszystko na ludzi, którzy nie mają nic. Pomysł Dany, powiedziałem, to może ona cię poślubi. Wyszedłem z restauracji. Skutki przyszły szybko. Daną napisała pierwsza. Żałosna próba wzbudzenia poczucia winy. Powiedziała, że udowadniam ich rację. Odchodząc. Odpowiedziałem screenem przelewu do trustu i jednym zdaniem. Grałyście w głupie gry. Ja zrobiłem prawdziwe ruchy.
Potem zablokowałem ją. Emma próbowała mocniej. Przychodziła zapłakana. Mówiła, że mnie kocha, że to był tylko dowcip. Ale miłość, która potrzebuje sztuczek, to nie miłość. To kontrola. A ja nie żyję na smyczy. Nie spodziewała się konsekwencji, tak jak tamte nie spodziewały się przegranej. Myślały, że bycie głośnym czyni je potężnymi. Ale prawdziwa moc jest cicha, niewidzialna, precyzyjna. Rozwód sfinalizowano w czterech miesiącach. Dostałem dom. Ona dostała wynajem i lekcje. Wspólni przyjaciele, ci, którzy się liczyli, stanęli po mojej stronie. Widzieli screeny. Widzieli, jak to było wyrachowane. Ci, którzy nie stanęli, zostawiłem za sobą z nią. Czy za nią tęsknię? Nie. Tęsknię za tą, za którą myślałem, że jest. Ale ta osoba umarła w chwili, gdy pozwoliła innym pisać naszą historię. To nie jest zemsta z goryczy. To zamknięcie z prawdy. Niech nazywają mnie zimnym. Niech mówią, że przesadziłem. Ale wolę iść sam w ciszy, niż spać obok kogoś, kto knuje za moimi plecami z przyjaciółkami, które szydzą z lojalności. Nie podniosłem głosu. Nie zrobiłem sceny. Zakończyłem przedstawienie. Music.